Ej, bo jakiś boba spróbuje wyzywać innych, patrzcie to.
Siema Sigiemki, dzisiaj sobie skomentujemy jakiegoś Castiego, bo czemu nie?
Stary, po głosie wnioskuję, że masz maksymalnie 10 lat, więc serio nazywasz innych kastratami? W momencie, gdy brzmisz, jakbyś uciekł z przedszkola, dosłownie.
Community i mam nadzieję, że mnie dobrze przyjmie.
Pomyślmy, nie przyjmujemy cię dobrze.
Ej, kurde, i kto tak powiedział? A, no tak, jakiś niemowlak z TikToka, no tak. Stary, wiesz, że każdy ma twoje zdanie gdzieś. I atakując innych nie jesteś fajny. Plus to, że osoba na filmie, którą komentujesz, jest zdecydowanie starsza od ciebie, uwierz.
Mam zamiar naprawić to community.
Najpierw, chłopczyku, to ty sobie głowę napraw.
Napraw to ty se tą jakość. Ja rozumiem, że to telefon mamy, ale postarałbyś się chociaż, co nie? Oddaj ten telefon do mamy i idź do spania, bo rybka mini mini już dawno poszła spać.
Zniszczone przez takie osoby, które są w pokroju Araba i Lichiego.
A, czyli ciebie?
No, faktycznie, bardzo zniszczył to community, zwłaszcza że to jego pierwszy film, dosłownie.
Dobra, elo, mi się już nie chce słuchać tego kastrata.
Okej, widzę, że mama go woła na kolację. Szanujemy, tak? Dobra, tyle na dziś. Dajcie jakiś obcy like, bo w sumie co ci szkodzi, a ja się będę cieszył. Siema.